Dzień dobry, albo dobry wieczór. No to co? Bawimy się dalej, słuchajcie. Włącz sztandary. Co my mamy? Aha, nie puściłem turki. No dobra, no to puszczamy turkę. <clears throat> Okej, wyszła, zaatakowała. No dobra. Czyli ty już powoli kończysz, nie masz, że tak powiem, nie masz yy, chorążego oczywiście. Weźmiesz sobie chorążego. Machnijmy sobie to. I ty, wydaje mi się, że nie masz tutaj. Dajmy sobie zwinność. Dobrze było mieć ochronę przed ogniem. Yy, bo ty masz wyładowanie elektryczne, nie? Tak. Yy, dziewięćdziesiąt pięć to teoretycznie mógłbyś mnie zabić, ale masz pancerz. piętnaście pancerza, ty masz zero. No zobaczmy, zobaczmy. No jakieś staty będą. Okej, oparzenie. Ty masz ile? Ładowanie, ochrona powietrza. Dobra, cyk. Ciebie już tu nie ma. Dobra, ty nie uderzysz, ty uderzysz pierwszy, czterdzieści dwa. Okej, oparzenie powinno wejść, żeby ona umarła. Ona się automatycznie uleczyła z tego oparzenia. piętnaście, no. Okej, mamy, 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 mamy to. Mamy to, mamy to. Okej, i teraz co? To na tego orka tutaj bym proponował iść. Tu jest to, tu jest to, tu jest to. To, no to jest co? Obóz elfów. Tu nic. Zbyszardzie, jedziesz tu. Bo ty tu po, po, to pilnujesz tutaj. No dobra, no ty jedziesz tu. <clears throat> Czego ty chcesz? No co? No to ty atakujesz tego dziada. No trochę faktycznie jest ten taki tak niefart tutaj tym wezwaniem do broni. Tutaj mimo wszystko, no ja wiem, że to jest mała mapa, ale e, zamiast jednego hmm, poziom drugi, a jakbym tu postawił poziom trzeci? Okej, to już inaczej jest. No bo na poziomie drugim To jest takie
Rozkazuj, panie.
niefajne. Dobra, walczmy tutaj. Cyk. Cyk. My co mamy zrobić? Okej, nie weszło. Ulecz wszystkich. Cyk. Cyk. Bardzo przyjemnie się gra tym. Opuszczona wieża. Zobaczmy, co jest w tej opuszczonej wieży. Oła. Okej. Troszkę tej opuszczonej wieży się... Dobra, jeszcze uleczmy. Prawie uleczyliśmy dziewięćdziesiąt. trzysta. <clears throat> Wychodzi na to, że gryfy zrobiły tu sobie gniazdo. Kto wie, może gdyby te bestie były mniej zdziczałe, można by je wykorzystać w przyszłej wojnie jako nowy rodzaj wojsk powietrznych Imperium. Ale by się w stolicy zdziwili. To Pegazy nam nie wystarczą? Jeszcze jakiś ptaszysk nam brakuje? Pegaz, panie namiestniku, to tylko droga zabawka dla arystokracji, bez większej wartości bojowej na polu walki. Owszem, jest skutecznym środkiem transportu, ale nic poza tym. Gryf jest wręcz urodzoną maszyną do zabijania. No, fakt faktem, coś w tym jest. <clears throat>
Panie?
No dobra. Teraz co? Zobaczmy tego trapera. Co, co ten traper tu poradzi? sześćdziesiąt dziewięć. sześćdziesiąt dziewięć. A ty leczysz sześćdziesiąt. No to, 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 to teoretycznie. Chybienie. Okej, dobra. Zrobione. To jest wszystko. Teraz z tą panią trzeba by było gonić.
Jestem tu, by ci służyć.
Ty czekaj, ty czekaj. A... Ty może tam nigdzie nie uciekaj, co? Ja nie wiem, czy ja chcę stolicę zaatakować, czy nie chcę stolicy zaatakować. Mógł, teoretycznie mógłbym. Teoretycznie mógłbym. Możesz nawet wjechać tu i tego troszkę podszkolić.
No ty tam sobie wyjedziesz na troszkę dalej, wydaje mi się, ale to dobrze, będzie więcej ekspów za ciebie. O nie, straciliśmy strzelca. Troszkę słabo, no ale trudno się mówi. Następny, dobra. Myślę, że najpierw ciebie tutaj zaatakujemy. Pyk. W sumie szybka walka możemy dać. Okej, zawiedliście. Czy ty coś podniosłaś, czy mi się wydawało? Pyk. Mi wydaje, że coś tam podniosłeś, bo nie, inaczej byś nie... Coś, coś, coś tu było chyba jednak. Zaatakujmy. Szybka walka. Jest to zrobione. Dobra, czyli wobec tego idziemy po cyklopa. <clears throat> Ja mogę opracować sobie jeszcze siłę. Opracujmy sobie siłę. Rzućmy na siebie zwinność. Rzućmy na siebie siłę. Weźmy, atakuj.
Jestem tu, by ci służyć, panie.
Jestem.
Chwałę Imperium!
Pyk. No i ile ty ładujesz w ogóle? sto dziesięć plus dwadzieścia trzy? Aha, dobra. Mhm. Idziemy tutaj na tego. Myślę, że powoli to się już robi finish tej mapki. Uuu. O, poczekaj. Pięknie. Coś, coś tu wypadło? Nic tu nie wypadło. Dobra. Myślę, że możemy to zrobić w ten sposób. Kupimy tropiciela. Kupimy giermka. Kupimy łucznika, który daje dwadzieścia pięć. Kupimy łucznika, który daje dwadzieścia pięć. Ty, kolego, będziesz stał
Jestem tu, by ci służyć.
Eee, coś tu możemy, nie możemy. Obóz elfów. Zobaczmy ten obóz elfów. Cyk. Cyk. Uuu. trzysta zwój ochrony przed mocą ognia. No, coś się przyda. <clears throat> Coś się przyda. O nie, zaatakował. O ty dziadu. O ty dziadu. O ty dziadu.
Panie, czego chcesz?
No skoro tak. To ja ci zrobię teraz pieśń średniowiecza z twojego zadka.
Zrobię, co w mojej mocy.
Nie wyszło. Nie wyszło, słuchajcie. Nie wyszło. Kupmy tropiciela. Kupmy giermka.
Zrobię, co w mojej mocy.
No, powiem wam, że coraz gorzej. On sobie teraz ruszy. Mhm. Ech, dobra, zapiszmy sobie to. Rzućmy na siebie. Ten smok śmierci już teraz nas nie będzie mógł jakoś zaatakować w sposób wybitny. Myślę, że to trzeba zrobić tak, że e, tą błyskawicę machnią. Błyskawicę machnią. Bym jeszcze tu pracował, ale ochrona przed mocą wody. Niby ta żywa zbroja, ale ta żywa zbroja co?
Panie?
A, jazda tutaj na tego. Dobra, dobra, szybka akcja. Wszystko i na temat i castle. I teraz tak, uuu, defend, defend.
Okej. Okej, daj defenda. Daj defenda. Da, e. Spoko. Troszkę mnie tak zaskoczyło, ale na szczęście miałem ostrze Thanatosa. Widziałeś stwory podatne na działanie oręża? Moja szala przenikała przez nie, jakby były stworzone hmm, z obłoku pary. Ale jednak były w pełni materialne. Ciekawe. Tak trudno zaprzeczyć, ale czy możemy w końcu skąd, stąd, stąd iść? Nie chcę tu dalej przebywać, dość się już naoglądałem. Rodzina nigdy mi nie uwierzy, jak im opowiem. Literóweczki. Literóweczki. Mhm. Ja mam si... Ale to jest... Że, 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 że... Zaraz. Mogę bez problemu zaatakować, bo to, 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 to nie jest... Myślałem, że... Tu jest Ilumiel. A,
Zrobię co w mojej mocy.
to nie, to tak, to nie. To tak, to nie. Dobra, zabijamy ciebie, bo e, ty nam jesteś niepotrzebny. Okej.
Mój czas dobiegł końca.
To tu jest główny obóz elfów. Dobra, czyli ciągniemy dalej. Oko, czyli
Panie?
ja to mogę zrobić tak. Rzucić na ciebie pośpiech. Mogę zrobić tak. Jeszcze raz rzucić na ciebie pośpiech. Świetnie.
Na chwałę Imperium!
Ja myślałem, że to są dwie Ilumiel. To jest jedna tylko Ilumiel. Dobra. Spoko, czyli robimy to tak. Aha, no dobra, dobra, dobra. Rozumiem. Wystań tu. Wszystko rozumiem. Tu jest... Wiem, że coś tu jest, a nie, nie ma. No dobra, no to atakuj w takim razie tu.
Jestem tu, by ci służyć. Na chwałę Imperium!
Pyk. Benz. Nie wiem, kto, kto was tak pozmieniał, ale okej. O, proszę bardzo. Poziom piąty. Grube mury i dobre usytuowanie. Tylko elfy mogły być na tyle głupie, by tak łatwo stracić tak dobrze ufortyfikowane pozycje. Eee, no to, to, to jest prawda. Nie za mądre to było. Idziemy dalej. Więc tak, tu jest jakiś sklep. Coś w tym sklepie trzeba kupić.
Powiem szczerze, że sztuka wojenna to jest hełmy. Już sztukę wojenną. pięć, a to ostrze zatruwa po prostu. Ok, ostrze zatruwa. I hełm tu. Ta tarcza daje dziesięć pancerza i ochronę przed ziemią. Nie wiem, kto tam będzie atakował ziemią, ale zawsze to jest dziesięć plus, to jest dziesięć tylko. Dobra. Idziemy sobie dalej. Co to jest? Żądzy. Mhm. Słabości. Lodowej tarczy to mam. To sobie kupmy. Ok, co tu jeszcze jest? Obrażenia. Inicjatywa. No tak, tak powiem szczerze, że słabo troszkę. Szybka walka. Bardzo ładnie.
Czego chcesz?
Wbijaj tu.
Jestem tu, by ci służyć.
Ty kolego. Tego pana. Idź tutaj, no co no. Zróbmy co mamy zrobić. Tego pana tu. Ty kolego jedziesz tu i teraz tak. Mamy. A, świątynię musimy kupić. Ładny jest. Fajnie. Będzie kończę mapkę, ale ouch. To było nieciekawe. Okej. No dobra, jedziemy na was. Zobaczmy. Aha. Spoko, rozumiem. M- może jakbyś ty tam nie stał, to by było całkiem inaczej. Tylko walka. To było dziwne. To było dziwne, powiem wam szczerze. Chyba, że, za, że, chyba, że trucizna weszła. To by wtedy nie było dziwne. Ale czy aby na pewno? Może tak być. Dobra. Ech, i lecimy stąd. Bo jak on znowu rzuci to, co rzuci, to się będę miał spyszna.
No to nie było miłe. No ale trudno. Mam nadzieję, że nie rzucisz nas. Ała! Końcóweczka jest taka, chcesz przyspieszyć, a nie masz jak przyspieszyć. Więc to jest trochę takie słabe w moim wykonaniu. Mhm. Ulecz. Sześć. Sześć. Dobra. Idziesz tu.
Panie?
piętnaście. Mhm. No, tak szybko to nie wbijesz, na pewno. Mogłem się zamienić z tą, ale dobra. Ile tam masz? Myślę, że nie, nie przekroczysz.
Na chwałę Imperium!
Uciekasz, tak? Dobra. Dobra, my jesteśmy uleczeni w pełni. No co, słuchajcie, no wiemy, bo tu nie ma, nie ma, nie ma chyba sensu.
Na chwałę Imperium!
Wait. Tak. Ucieczka, czy co robisz? No dobrze, skoro nie uciekasz, to... Okay. Defenda, wait, wait, defend, defend. Mniejszy end. Okej, daj defenda, wait, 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 wait. Mniejszy end, daj defenda. O, słuchajcie, no chyba nie będę, nie będę przedłużał, nie ma sensu. Zabawmy się, w, zróbmy sobie, co mamy zrobić. I, i tyle w temacie.
Niemożliwe!
Tyle w temacie. Mamy tu jeszcze jedną rzecz do podjedzenia. Nawiedzone leże. Podejdźmy sobie tu, dopiszmy sobie. Autozapisem, tak, też zobaczmy. Aha, czyli tu, tu już jesteśmy, tu do, już dostajemy w papę. Nam się nie podoba.
Dobra, zobaczmy ten pośpiech. Nawiedzone leże tak wygląda. Okej. Ogarnięci. dziesięć. Tyle, nic więcej. Aha. Czy ja spróbuję to?
Na chwałę im...
Ja to spróbuję zaatakować w ten sposób. Uderz. Uderz. Ulecz. Pyk. Dobra, no co? Puszczamy turkę, zobaczmy. Machnęłaś nam, okej, rozumiem. E, uzdrawianie. Uzdrawianie. E, ile ty ładujesz w ogóle? Nasz, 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 nasz koleś ładujesz sto trzydzieści pięć, sto pięćdziesiąt ładujesz.
Jestem tu, by ci służyć, panie.
I teraz tak. Zwinność. Siła. Ochrona przed mocą powietrza. Lodową tarczę. Lodową tarczę i, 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 i coś jeszcze. E, przyzwanie zbroi. O, wykupiłaś. Mhm. Ile ty tam masz? sto sześćdziesiąt pięć, piętnaście. Boska moc światła.
Jestem tu, by ci służyć, panie.
No dobra, no. Jak coś mam autozapis, ale bardzo nie ma czym tu jeszcze go bufować, tak na dobrą sprawę. O, piętnastka. No dobra, no jak coś to będzie autozapis, ale jak to zrobić? No jest pomysł taki, że zrobimy to złodziejami. Wczytaj autozapis. No bo, bo co, nawet jeżeli bym sobie rzucił, Mam za małe poziomy, słuchajcie. Za małe te. No tu podekspić, podekspić i tyle, no co złodziejami i tak dalej. Dobra, no ale póki co na dzień dzisiejszy to wszystko. Finał będzie w ostatnim odcinku już niebawem. Póki co jeszcze uciekamy stąd. Żeby nas tutaj... No bo finał to będzie taki ten... Męczą trochę. No ale nic innego nie zrobimy, no. Póki co dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się, cześć.